Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnej serii na kanale z Command and Conquer Tiberian Dawn po stronie Nod. I mamy uciszenie Nikoomby Nod jeden A, tak się nazywa ta misja, więc przechodzimy do odprawy. Ja was bardzo serdecznie zapraszam, zostawcie łapeczkę, komentarz i subika i lecimy.
So, you're the new addition to the Brotherhood. Well, I'm Seth. Just Seth. From God to Cain to Seth. I am his right hand, and I have a task for you. This is Nikoomba, and he is causing the Brotherhood much grief. His views do not coincide with ours, and that makes him dangerous. Silence him.
No dobra, on to wiemy, co mamy zrobić.
Reinforcements have arrived.
To jest podstawa taka.
Reinforcements have arrived.
Reporting. Moving out.
Okej.
Moving out.
Więc powolutku trzeba tutaj podjechać.
Affirmative. You got it. Right away, sir. Roger. Yes, sir. Yes, sir. Right away, sir.
Unit lost.
Moving out. Waiting. Right away, sir.
Unit lost.
Wow, straciłem wszystkie pojazdy, no trudno.
Roger. Affirmative. Right away, sir. Roger.
Lecimy.
Roger.
Na pewno gdzieś tutaj trzeba będzie przejść.
Yes, sir.
Unit lost.
Affirmative.
Unit lost, unit lost.
Moving out. Affirmative. Reporting. Moving out. Roger. Yes, sir.
Dom sali.
Affirmative.
Jako że jesteśmy tymi złymi teraz, to
Affirmative.
lecimy i rozwalamy. Zabijamy tutaj większość.
Not a problem. Affirmative. Affirmative. Roger.
I tu jest on.
Yes, sir.
Mission accomplished.
Bardzo szybka misja, więc nawet trzech minut to nie potrwało, tak szczerze. Więc tutaj nawet nie będę... A. Neutralne, no dobra. Yy, ogólnie. Yy, czemu nie było takiego wstępu tego głównego, takiego, gdzie się wszystko rozpoczyna? Bo to jest takie bez sensu. Więc yy, no przeszliśmy kampanię G D I, przeszliśmy teraz właśnie Nod i to by było na tyle. Więc widzimy się już w następnym odcineczku. Trzymajcie się i do zobaczyska. Hejos!